Szczepan? Tu trzeba, tu trzeba jeszcze poczekać, bo my potrzebujemy mieć odpowiedź, kiedy
Komisja nam uciekła, nie?
Ale trochę inna była rozmowa i ustalenia z panem.
będzie możliwe takie spotkanie.
Także bardzo bym prosił, nie, były takie ustalenia.
Nie, nie ma takich ustaleń. Potrzebujemy odpowiedź. Kiedy my wyjdziemy, już tutaj nie będzie.
Panowie posłowie, miała być złożona petycja, jest kontakt podany, będzie oddzwoniony, tak?
Nie, jest. Nie. To, proszę Państwa, jesteśmy, bo tutaj też relacjonujemy, w siedzibie Prawa i Sprawiedliwości.
Na żywo idzie?
Tak, idzie na żywo, już nas ogląda tutaj kilkaset osób za sekundkę i pod budynkiem stoi kilka tysięcy rolników, którzy sprzeciwiają się z bardzo szybkim procedowaniem ustawy, która uderza w całe polskie rolnictwo. Weszliśmy, żeby spotkać się z prezesem partii, który złożył taki projekt ustawy, by to było zrobione. Nie ma czasu. Jest czas, żeby w dwa dni przegłosować ustawę, ale nie ma czasu, żeby spotkać się z ludźmi, których ta ustawa i, to i te wszystkie rozporządzenia towarzyszące będą głosowane. My potrzebujemy, tutaj jest bardzo miły pan policjant. Nie ma, nie ma czasu. Tutaj jest też z nami kilku posłów, którzy byli odważni, przyszli. Niestety posłowie, ja sam miałem przyjemność rozmawiać z posłami opozycji, największych klubów.
Nie wychodzimy.
Pan poczeka sekundkę.
Ale pan nie jest tu
Ale
Tak, pan poczeka.
ochroniarzem, prawda?
okej, tylko była, była umowa dżentelmeńska z panowie posłami.
Pan może wyjść. Tak, że wejdzie dziesięć osób i weszły cztery.
No to złożyliśmy,
Wkładamy,
No ja
Tak.
dokładnie,
zostaję,
wyszliśmy w tej samej
dokładnie.
Tak.
grupie.
bo ja nie jestem dżentelmenem.
Złożyliśmy, złożyliście
Tak.
To
e,
Proszę pana, dżentelmeńskie umowy to są takie, które złamał Jarosław Kaczyński w tamtym tygodniu.
minutkę i wychodzimy, dobrze?
I wszystkie głosy, które on dostał, tutaj musi też być to powiedziane, zostały nie pozyskane, tylko zostały skradzione, bo to się oszukuje w taki sposób ludzi.
Minutę, nie?
Tak, oczywiście, za chwilę przekażemy. I my chcemy wiedzieć, kiedy pan Jarosław Kaczyński będzie miał czas spotkać się z przedstawicielami rolników, którzy mieli odwagę tutaj dzisiaj przyjechać. My potrzebujemy taką odpowiedź. Tylko i to wy, panowie, w tej chwili, tutaj pan wicedyrektor biura partii wstrzymuje nas, my nie możemy wrócić do domu, pracować, nie możemy iść złożyć petycji pod Sejm, bo nas wstrzymuje. Niech pan nie, nie, nie używa tych zagrywek, pan nas nie przetrzyma. My się najedliśmy, pan Szczepan się najadł dużo mięsa, pani Renata Beger, która jest z nami, ma w
Ja mam w torebce jeszcze.
Ja wczoraj ziemniaki kopałem.
torebce, pan Sławomir Izdebski, y, też przedstawiciel Związku Rolników, y, się najadł. Panowie posłowie mają odwagę.
Ja, ja jestem tak żywy.
Rano były w restauracji sejmowej.
I, i, i żałujemy, i żałujemy, że nie ma z nami tych posłów, którzy należą do klubu Koalicji Obywatelskiej, Porozumienia, yy, Solidarnej Polski, którzy mają takie same zdanie jak ci ludzie. Tylko boją się tego wszystkiego przekazywać, mówić, bo oglądają swoją karierę polityczną już gdzieś w przyszłości, która i tak legnie, bo to rolnicy to wszystko obalą i obrócą. To są bardzo miłe panie, bardzo miły policjant, a my czekamy od pana dyrektora, bo ja widzę, że pan nie wykonał żadnego, nawet najmniejszego ruchu, żeby się dowiedzieć. I to jest właśnie działanie polityków, bo pan jest politykiem, żadnego najmniejszego ruchu, żeby umówić to spotkanie.
Nie jesteśmy tutaj po to, żeby, żeby sobie zmarnować trochę czasu. Jesteśmy tutaj po to, żeby spotkać się z ludźmi, którzy podejmują najważniejsze decyzje. I, i tutaj posłowie, z którymi może mamy. Jesteśmy tutaj po to, żeby spotkać się z ludźmi, którzy podejmują najważniejsze decyzje. I, i tutaj są ludzie, są posłowie, z którymi może mamy różne zdania czasem, mamy inne, ale mają jedną cechę, którą, którą musi mieć poseł.
Wychodzimy.
Nie czekamy na spotkanie. My czekamy na spotkanie.
Jest, jest, jest spokój, jest spokój.
My czekamy na spotkanie. Którzy mają odwagę mówić to, jakie są problemy, jakie są bolączki i mają odwagę podejmować bardzo często decyzje, które są niepopularne. Będziemy czekać.
Panowie, tutaj pan policjant, bo okazuje się, że na zewnątrz jest bardziej gorąco niż tutaj. Proponuję może faktycznie, żebyśmy e, wyszli. Petycja została złożona do pana prezesa. Mam nadzieję, że...
Ale może, Szczepan, bo tutaj pan wszedł, nie wie, co jest policja, może chociaż nam odpowie, może coś się
E,
Bardzo pana proszę o przejście tam, jeżeli mogę prosić, dobrze?
dowie.
Bardzo proszę.
dobrze, tutaj czekamy, może minutę dajemy panu minutkę i wychodzimy, poczekamy i wychodzimy spokojnie.
Tak, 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 tak.
E, I tyle.
Ale w taki sposób niestety jest marginalizowane rolnictwo i trzeba to wiedzieć. Ja pamiętam i te miłe wspomnienia, które przywołuje tutaj osoba pani Renaty Beger, która jest i która wie, w jaki sposób te sprawy były załatwiane jeszcze ze świętej pamięci Andrzejem Lepperem. Co trzeba było robić, pani poseł, żeby sprawy by mogły iść do przodu. Bo ja pamiętam, jak pani koledzy opowiadali mi, że potrafili wynieść na krześle ministra jakiegoś, potrafili zabarykadować się gdzieś tylko po to, by w i...
Wszystko potrafimy.
Prezesa wychłostać?
Wszystko. Tylko po to, by w imieniu polskich...
Na jakim profilu to leci? Na jakim profilu to leci do całej firmy?
Jeszcze raz? Na Agrounii.
Na Agrounii.
Agrounia, tak.
Dobrze, pana tutaj nie ma.
Ale, ale poczekamy, niech pan wyjdzie.
Wyszli.
No musimy mu dać szansę, bo, bo to będzie... Niech chociaż, niech chociaż wyjdzie.
To chwilę potrwa.
Możemy zapytać, czy wyjdzie, wyjdzie to i też wyjdzie. I nam powie jedno
Niech chociaż wyjdzie.
Panie Szczepanie, to chwilę, to chwilę zapewne potrwa, dlatego, dlatego że
słowo i wychodzimy. Jedno zdanie i wychodzimy. Niech nam tylko powie.
Proszę Państwa, czy petycja została złożona?
nawet jeżeli się pan nie dodzwoni do Jarosława Kaczyńskiego, to do biura się dodzwoni.
Jasne, złożona, złożona. Jakie było ustalenia? Wchodzicie, składacie petycję i wychodzimy. Jasne, żeby było. To proszę się jakby podporządkować, tak jak rozmawialiśmy, ustalenia były i tego się
Ja nie jestem
Ja te...
trzymamy. Panie Szczepanie.
Moment, chwilę, tutaj niech, niech tylko kolega wyjdzie.
Proszę Państwa, zakończymy relację. I, i, i tutaj to wy, panowie, najpierw złamaliście
Bo panu chodzi o relację.
Panowie
wszelkie...
Proszę pana, nikt nic nie złamał.
policjanci, z całym szacunkiem.
Złamał pan to, że miało wejść tutaj dziesięć osób, weszły cztery. I jest tutaj ponad dwadzieścia, jest ponad dwadzieścia związków rolniczych.
Mogę, mogę panu coś
Dobra.
Dobrze, stało się jak się stało, pan widać do nas nie wyjdzie.
Dobra.
Dobrze, jeżeli gorąco, nie, jeżeli jest gorąco na dworze, to trzeba wyjść.
Wychodzimy, czekamy, czekamy na zewnątrz. Czekamy na zewnątrz.
Wtedy tam będzie zaraz rozruba.
Czekamy na zewnątrz.
Ja się nie boję.
No to czego się boicie? To wszystko pokazuje podejście. Tutaj pan Dziambor jest na samym końcu jeszcze z nami, pan poseł odważny. I taki absurd, że posłowie i z Konfederacji, i z P S L u potrafią być w tej chwili z rolnikami, ale nie każdy miał taką odwagę. To zachowanie, w jaki sposób teraz zostaliśmy my wyrzuceni z tego wszystkiego, pokazuje podejście partii rządzącej do, do rolników. Niestety, tak to wygląda. Ja nie uważam, że tutaj należy wyjść, ale nie będziemy zaogniać tego wszystkiego, co dzieje się teraz na dworze i przejdziemy dalej, przejdziemy pod Sejm. To są, tak, to są ci źli ludzie, jak powiedziała pani. Proszę państwa, za chwilę
W naszym kierunku, tak?
tak wygląda, tak wygląda siedziba partii. Nie wiem o co... Dobra, dobra, nie, tu jest nisko. Tutaj. Zobaczcie, zobaczcie, ilu jest rolników. Tam stoją za... Ja bym tu chwilę poczekał. Yy, ile policji broni największą partię polityczną w Polsce przed rozmową z rolnikami. To jest karygodne, że takie zachowania są. To jest, yy, to jest zepchnięcie nas wszystkich na margines albo nawet poza margines.
Oczywiście pana prezesa nie spotkaliśmy, spotkaliśmy pana wicedyrektora biura, no, który niestety nie wiedział, czy i kiedy e, pan prezes może się z nami spotkać. Oczywiście spotkanie przebiegało bardzo kulturalnie, spokojnie. E, panowie policjanci, e, no muszę ich pochwalić za postawę. Niemniej troszeczkę jest mi przykro, że weszło nas tylko kilka osób. Niemniej dużo bardziej jest mi przykro z tego powodu, że